Cześć, ja jestem Promil, a to jest Five Nights at Candy's dwa. Dokładnie tak. Eee, stereo chyba będzie lepsze, tak? No i co, no, new game, tak? Kliknijmy, zobaczmy. Widzę case FNAFa dwójki. O, hej. Czyli po prostu Wither animatrony tu chyba będą. Are you there? Yeah. Lol, you lost uh, the bet. You know what uh, that means. Uh, you have to spend five nights in the uh, dank old factory again. But, or else uh, people will uh, will think you're a chicken scared. No. Mało. Okej, noc pierwsza. Okej, w dwójkę nie grałem. To już chyba mówiłem. Albo mówiłem w myślach. Nieważne. W dwójkę nie grałem. Okej. Eee... Aha, spację, żeby yy, odpalić latarkę naszego telefonu. Oczywiście. Jesteśmy w jakiejś fabryce starej. A fa... Okej. Normalnie dzwonimy. Co jest? Co, normalnie przyjdzie tam ktoś? Dobrze, możesz zniknąć, kurna. No. Okej. Czyli... Ghost. Nikt nie raczy ode mnie telefonu odebrać. No, no to jest pierwsza noc. Nie podoba mi się, że znów mamy ten ekran taki ucięty. Ajajajajaj. Cindy. Okej. Cindy się trochę zniszczyła definitywnie. Idź, wracaj tam. Okej, okay, ona tędy nie może do nas, tylko prawo, prawo, lewo. Okej, okej. No, odbierz telefon. Ona wyłączyła całkowicie ten telefon. To chyba niedobrze. Pierwsza w nocy.
Ja mam ją cały czas nawalać, czy... Czy jak to... Okej. Szybka jest. Czyli tak to działa, jak oni są tutaj, muszę im dzwonić telefonem. Wywalaj. No idź, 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 tam dzwoni kurier. Wiesz, o co chodzi. Dzwoni papuga, nie? Prawy. Dobra, oj. Fajne. Fajnie jest to zrobione. I ten przedłużacz. Okej, weszła do nas. Siema Cindy. No sorry, ale niestety nie, no ktoś ci dzwoni, no. No wiesz jak to jest, nie? Ciągle te telefony, aj, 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 aj. Last days. I to się patrzysz. Nie moja wina, że ci dzwonią z firmy. O, <laughs> halo, fotowoltaika. Poczekaj. Idź, bo wafel dzwoni. Fajne. O, o. Uff. Dobra, dobra. Uff. Ale też nie możemy zadzwonić dwóch telefonów naraz. No chodź. Chodź, chodź. Ups, wafel dzwoni. Jak ona w ogóle szybko popieprza za tym telefonem. Powiem chwila i już jej tu nie ma, nie? Oj, no przykro mi, no. Aj, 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 ten telefon cały czas dzwoni, no Jezuniu, jak mi przykro. To jest tu, tu i tu. To jest chyba... A to... To nie są wenty? Nie fajnie. Są taki jasny. Oj, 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 oj. Oho! Idź tam lepiej. Dobra, teraz jestem za ciebie. A, niech będzie. Dobra, idź sobie telefona odbierz.
Fajno. Spoko. Póki co, no to nie wiemy też, jak to jeszcze wyglądać będzie. Ale pierwsza noc. Spoko pierwsza noc. Pytanie, czemu Candy nie przychodzi? Tylko Cindy. O, z Candy. Gdzie jest Candy? Gdzie jest mój kuzyn? Powiedz mi. Widziałaś go? Czemu te animatrony teraz reagują jak Springtrap na Balloon Boya? Czemu, czemu one lecą do telefonu? Myślą, że tam jest człowiek inny, czy co? Nie wiem. Nie rozumiem. Nie. Fajnie jakby na przykład latarkę wywalało. Ale fajnie. I tam po lewej by się na przykład było trzeba korki włączyć, żeby latarka działała czy coś. To kod Morsa? Chester? Monkey? No way. Cutscenki z FNAFa dwa. Let's go. Chester jest skreślony, a Candy i Cindy są odhaczeni jakby. Skąd, gdzie, jaki ten, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale pewnie jakiś Purple Game mnie tu zaraz weźmie i rozwali. O, jest klucz w biurze. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. To jest w ogóle lokacja chyba F NAFa jedynki. Tak mi się wydaje. To wygląda. Okej, noc druga. Ale to w kolejnym odcinku, więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. No i co, do zobaczenia, pa pa.